Dobry wieczór Państwu! Dobry wieczór Sandomierz, dobry wieczór cała Polsko! Kochani, idziemy po zwycięstwo! Mówiłem wam 8 miesięcy temu, że będzie bardzo, bardzo blisko. I jest bardzo blisko. Bardzo się cieszę z tego, że wygrałem pierwszą turę, ale dużo, dużo pracy przed nami. Potrzebna jest pełna determinacja. Potrzebne są wasze głosy. Potrzebne jest przekonywanie wszystkich. I jestem przekonany, że wygra cała Polska. Kochani, przede wszystkim chciałem serdecznie podziękować. Najpierw chciałem podziękować mojej żonie. Dziękuję ci bardzo, Gosiu. Chciałem bardzo podziękować moim dzieciom, mojej rodzinie, ale przede wszystkim chciałem podziękować wam wszystkim. Wszystkim, którzy oddali na mnie głos. Dziękuję wam bardzo. Chciałem podziękować za każdy baner, za każdy uścisk dłoni, za każdy wpis w internecie, za waszą ciężką pracę, bo gdyby nie ciężka praca tysięcy wolontariuszy, gdyby nie ciężka praca wszystkich tych, którzy się zaangażowali w kampanię wyborczą, no i gdyby nie wszyscy ci, którzy oddali głos, nie byłoby tego pierwszego miejsca. Dziękuję wam bardzo. Ale ten wynik pokazuje, jak musimy być silni, jak musimy być zdeterminowani, ile jeszcze pracy przed nami, którą zaczynamy już dzisiaj, żeby wygrać wybory prezydenckie. Wiadomo było to od samego początku i dlatego wszyscy musimy tę ciężką pracę i wysiłek włożyć w to zwycięstwo, a wtedy wygra cała Polska. Z tego miejsca chciałem także podziękować wszystkim moim przyjaciołom z koalicji 15 października. Dziękuję wam bardzo. Chciałem podziękować Magdalenie Biejat, chciałem podziękować Szymonowi Hołowni, chciałem podziękować Adrianowi Zandbergowi, chciałem podziękować pani profesor Senyszyn. Dziękuję wam bardzo. Chciałem też pogratulować wszystkim innym kandydatom, którzy stanęli do tego wyścigu o najbardziej zaszczytny i najbardziej odpowiedzialny urząd w Polsce, Urząd Prezydenta Rzeczpospolitej. A przed nami ostatnia prosta i zwyciężymy!
Kochani, chcę wam powiedzieć, dlaczego jestem tutaj w Sandomierzu właśnie wśród was. Dlatego, że dokładnie 9 lat temu, 18 maja, dokładnie o tej godzinie nadchodziła nad Sandomierz fala kulminacyjna powodzi. Wtedy byłem razem z wami, podjąłem decyzję o tym, że użyjemy ciężkiego sprzętu po to, żeby przygotować koryto rzeki na falę powodziową i obroniliśmy wtedy Sandomierz razem. Obroniliśmy go przed powodzią. Przypominam o tym, dlatego że wtedy byliśmy wszyscy razem. Strażacy, policjanci, wojsko, które nam pomagało i wy wszyscy, mieszkanki i mieszkańcy Sandomierza. I pracowaliśmy dzień i noc po to, żeby uratować wasze miasto. Nikt się wtedy nie oglądał, kto ma jakie poglądy polityczne. Byliśmy razem. Razem pracowaliśmy. Razem staraliśmy się wykonać dobrą robotę. Ja wziąłem odpowiedzialność za decyzję, ale wszyscy razem wtedy staraliśmy się właśnie, żeby uratować wasze piękne miasto. I o tym są też te wybory prezydenckie. Prezydent Rzeczpospolitej, i ja wam to obiecuję, zawsze będzie z wami. Ja zawsze będę z wami. Zawsze będę pomagał wtedy, jeżeli ta pomoc będzie potrzebna. Zawsze będę wyciągał rękę do innych i zawsze będę razem z wami.
3, 2, 1. Wyniki! Pierwsze sondażowe wyniki, wspaniałe zwycięstwo! Remis, proszę Państwa, to jest de facto remis! My nie mieliśmy prawa tego wygrać! Karol Nawrocki! Karol Nawrocki! Karol, Karol, Karol!
Dobry wieczór, Polsko, dobry wieczór, Gdańsk. Cieszę się, że jesteście. Tak, rzeczywiście zwyciężymy w tych wyborach. Jesteśmy do tego gotowi, jesteśmy zdeterminowani i to wszystko skończy się naszym wspólnym zwycięstwem, zwycięstwem Polski. Na samym początku bardzo chcę podziękować milionom Polaków, którzy oddali na mnie swój głos. Milionom Polaków i Polek, którzy nie ulegli, Presji, propagandy, fałszu, kłamstwa, nie ulegli sile instytucji państwa Donalda Tuska, mieli siłę, mieli odwagę, mieli determinację, żeby oddać głos na swojego kandydata Karola Nawrockiego. Za to wam z całego serca dziękuję. Jestem z tego dumny. Jestem i wdzięczny, i dumny, i zobowiązany wobec tych głosów, ale jestem przede wszystkim dumny z tego, że jestem jednym z was. Jestem jednym z was i będę prezydentem Polek i Polaków i będę waszym głosem w Pałacu Prezydenckim. To obiecuję. Te wybory rzeczywiście były najmniej sprawiedliwe w ciągu ostatnich 35 lat. Były to wybory nieuczciwe. Strumień propagandy i kłamstwa finansowany przez spółki Skarbu Państwa. Instytucje państwa polskiego wykorzystywane do walki z kandydatem obywatelskim. Zabrana subwencja partii, która mnie popierała, Prawu i Sprawiedliwości. I co? I nic! Jesteśmy i wygramy! Ta kosmetyczna różnica między mną a zastępcą Donalda Tuska, ten wynik blisko remisu, przywołuje symbolikę tego miejsca, ale też wielką postać polskiej historii. Jesteśmy w miejscu symbolicznym, w miejscu pełnym nadziei, w sali BHP, w sercu Stoczni Gdańskiej, gdzie rodziła się solidarność i wolność Polski. A człowiekiem wolności i solidarności był świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński, który pierwszą turę wyborów z Donaldem Tuskiem przegrał po to, żeby w sposób wyraźny w drugiej turze zostać najlepszym prezydentem III Rzeczpospolitej.